Nazywam się Jakub Stawowczyk, pracuję w Mobilisie od dwóch lat, czyli praktycznie od początku tutaj istnienia oddziału bydgoskiego na stanowisku kierowcy autobusu. Od małego też interesuję się modelarstwem, mam te autobusy w mniejszej skali i po prostu przyszedł taki moment, gdzie stwierdziłem, że warto by tą skalę zwiększyć do skali jeden do jednego. Autobusy są ze mną praktycznie od małego, od dzieciaka. Z opowieści rodzinnych wiem tyle, że jak miałem dwa lata, jak jeszcze jeździłem w wózku, to najlepszą atrakcją było siedzę, spędzanie czasu na pętli i patrzenie, jak autobusy przyjeżdżają i odjeżdżają. I to zamiłowanie zostało ze mną praktycznie do teraz. Zawsze marzyłem, żeby być kierowcą autobusu i w końcu się to udało. Znajdujemy się aktualnie w Ikarusie dwieście osiemdziesiąt kropka czterdzieści dziewięć. To jest autobus przegubowy, charakterystyczny ze względu na swoje harmonikowe drzwi, które na pewno wszyscy pamiętają z lat młodości. Mój znajomy sprzedawał jakby swój autobus, więc to była idealna okazja, żeby swoje jakby wcześniejsze plany albo marzenia co do wyglądu tego autobusu przeobrazić w realne działania. I tym sposobem udało się ten autobus kupić, przeprowadziliśmy tutaj remont i autobus w ogóle pochodzi z Budapesztu. On był od początku w konfiguracji budapesztańskiej, tutaj było totalnie inne wnętrze. Ten autobus się charakteryzuje tym, że ma automatyczną skrzynię, skrzynię biegów od nowości, a nie manualną, co jest też dużym zaskoczeniem. Przed tym jak ja ten autobus kupiłem, to on trzy lata stał po prostu w krzakach nieruszany, więc jakby to też zrobiło swoje. Autobus kupiłem w dwa tysiące dwudziestym roku i praktycznie od samego początku zaczęliśmy remont. Zrzuciliśmy tutaj wszystkie blachy do gołej kratownicy. Kratownica została przeze mnie i moich kolegów totalnie wyszlifowana, skorodowane elementy zostały wymienione na nowe i na samym końcu założyliśmy nowe poszycie boczne, no i lakierowanie. I generalnie całość remontu zewnętrznego do stanu, żeby autobus mógł ponownie wyjechać, trwała dwa lata. Ja postanowiłem, że ten autobus e, będzie przypominał autobus kursujący niegdyś po Bydgoszczy. Wiele osób mnie pyta, skąd pomysł właśnie akurat na ten konkretny numer trzydzieści pięć osiemdziesiąt cztery. Po prostu ten numer został wybrany drogą dedukcji. To znaczy, po pierwsze, rocznik osiemdziesiąty szósty, czyli odpowiadający autobusowi, a po drugie bardzo mi zależało, żeby była w numerze taborowym charakterystyczna bydgoska czwórka, czyli padło na trzydzieści pięć osiemdziesiąt cztery. Autobus jest przegubowy. Zawsze się mówiło, że Ikarus jest najbardziej pojemnym autobusem.
A nie oznacza to wcale, że jest jakiś wybitnie długi, bo cała długość od początku do końca autobusu to jest zaledwie szesnaście i pół metra. Dla porównania współczesne autobusy mają osiemnaście metrów długości. Do środka możemy zmieścić trzydziestu pięciu pasażerów na miejscu siedzących i stu jedenastu na stojących. Chociaż gdyby się upchnęło dwa razy więcej, to myślę, że bez problemu wszyscy by się zmieścili i dojechali do celu. Autobus posiada silnik Raba D dziesięć o mocy dwustu czterech koni mechanicznych. Pokażę Wam serce tego całego autobusu. Pokażę Wam, co jest pod, tutaj pod spodem, pod podłogą. Teraz to trzeba zrobić. Pach. Proszę bardzo, tak wygląda silnik autobusu. Co ciekawe, on jest właśnie z przodu, a nie z tyłu, tak jak w obecnych autobusach. O, to wszystko to mamy silnik. Z przodu jest sprężarka. O, proszę bardzo. Jest sprzężony z automatyczną czterobiegową skrzynią Z F A. Skrzynia biegów automatyczna, cztery biegi do przodu, neutral, jeden do tyłu. I generalnie często ludzie pytają, jakie prędkości ten autobus osiąga. To muszę tutaj wszystkich zaskoczyć i rozczarować, bo to nie jest żadne zawrotne, nie wiadomo, sto na godzinę czy ile, chociaż licznik tyle pokazuje. Generalnie kiedyś jak próbowałem, to ten autobus wyciągnął maksymalnie sześćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Z tym, że jak gdzieś tam jeździmy pomiędzy Bydgoszczą a innym miastem, to prędkość taka przelotowa to jest zaledwie pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Z tym, że jak za kierownicą się siedzi i jest ten hałas i się wszystko trzęsie, to i tak odczucie jest takie, jakbym jechał dużo szybciej. Druga kwestia, spalanie. I tutaj jest pozytywne zaskoczenie dla mnie, chociaż dla Was to na pewno będzie się wydawało, że to jest po prostu wartość jakaś niewiarygodnie ogromna. W trasie ten autobus pali jakieś tam dwadzieścia cztery litry na sto kilometrów, a w mieście między trzydzieści cztery a trzydzieści siedem litrów na sto kilometrów. I to jest generalnie bardzo dobra wartość, bo współczesne autobusy potrafią palić nawet ponad pięćdziesiąt litrów na sto kilometrów w mieście w cyklu miejskim, więc uważam, że naprawdę trafił mi się wybitnie dobry egzemplarz. <laughs> Autobus cały czas ma dodawane różne takie smaczki, które przybliżą nas do wyglądu, który w-, obowiązywał, jak autobus był po prostu nowy. I tym samym udało się załatwić do autobusu oryginalne logo Ikarusa. Dalej. <laughs> Udało się zdobyć oryginalne listwy, nowe, boczne, co było po prostu wyczynem dosyć takim ciężkim. Jeszcze powinny być tutaj, ale wszystko po kolei. Oprócz tego mamy takie smaczki tutaj, jak tabliczki przy drzwiach. Namalowaliśmy od szablonu różne informacje. Tutaj jest stawanie na przednim pomoście zabronione. Tu mamy różne jeszcze tabliczki. Kiedyś mi się udało na aukcji je kupić za tak naprawdę śmieszne pieniądze. Myślę, że to wszystko robi dobrą robotę.
Oprócz tego zamontowaliśmy w autobusie sterownik kasowników i kasowniki oraz zegar na kabinie. I to wszystko jest sprawne. Jakbyśmy mieli gdzieś wyjechać kiedyś na linię, to bez problemu e, można jechać, można kasować te bilety. Tutaj jest wszystko sprawne, wszystko było od zera prowadzone od nowa. I dla, pytanie, dlaczego się zdecydowaliśmy na elektroniczne kasowniki? One wbrew pozorom wcale nie są takie nowe, bo pojawiały się już w latach, w końcówce chyba lat dziewięćdziesiątych, tak mi się kojarzy przynajmniej. I generalnie one są zamontowane dlatego, że naszym celem nie jest odbudowanie tego autobusu na taką nówkę z fabryki, tylko on ma wyglądać tak, jakby dopiero co zjechał z linii. I dlatego właśnie jest, są kasowniki. A druga sprawa jest taka, że ja po prostu takie autobusy pamiętam, bo ja nie jestem taki stary jak ten autobus. W przyszłym roku obchodzimy tutaj czterdziestkę. Ja mam dopiero dwadzieścia siedem lat od kilku dni, więc y, po prostu jak pamiętam te autobusy jak przez mgłę, bardziej pamiętam te nowoczesne, w sensie nowoczesne, po prostu z podwójnymi płatowymi drzwiami. No i właśnie to jest ta rzecz, którą zapamiętałem, czyli kasowniki i właśnie ten zegar na kabinie z godziną. To jest coś, co bardzo mi się zawsze podobało i generalnie się bardzo cieszę, że udało się tutaj zdobyć to wszystko. Ściągnęliśmy siedzenia z Węgier, one były w strasznym stanie, ale za- zależało mi na tym, żeby te siedzenia były po prostu skajowe, oryginalne, tak jak pamiętamy. I tak, jeszcze te siedzenia zostały w zeszłym roku obite na nowo skajem, dzięki naszym kolegom ze Śląska. Śląskiej Ikarus, całą ekipę serdecznie pozdrawiamy, oni nam to tak naprawdę załatwili. Oprócz tego udało się zdobyć dzięki mojemu przyjacielowi z Jaworzna właśnie oryginalne poręcze do foteli. Na ten moment brakuje tylko jednej, one zostały też wypiaskowane, odmalowane na nowo, więc tak naprawdę można powiedzieć, że mamy zestaw foteli nówki sztuki nieśmigane. Cały czas jakby staram się poszczególne poręcze demontować i dawać do piaskowania i malowania proszkowego. Tu został naprawiony cały, calutki przegub, wszystko łącznie z łączeniami na dole, więc to wszystko jest tutaj nowe. Na szczęście udało się pozyskać od nowe części z Węgier, co właśnie zobaczycie teraz tu. Tak wygląda przegub w środku. Tutaj to jest nowiutkie, to jest nowiutkie. Generalnie ja większość rzeczy zrobiłem tutaj sam. Potem na szczęście się znaleźli dobrzy ludzie, którzy mi na bieżąco cały czas pomagają, bo to nie jest tak, że autobus jest gotowy i można jeździć. Tu jest cały czas coś do, do robienia. Jak się jedno zrobi, to potem za chwilę wychodzi inna rzecz. Więc tak naprawdę ten autobus jest cały czas, można powiedzieć, że w remoncie. Yy, więc nie można jakby prosto określić, ile czasu trwał remont. Ale takie uruchomienie autobusu od zera do takiego jakby powiedzmy wyglądu, jak to wygląda teraz, to zajęło jakieś cztery lata, myślę, dobre.
Trzeba zaznaczyć to, że oprócz tego, że autobus ładnie wygląda, to mi zależy na tym, żeby on był sprawny technicznie. Więc tutaj na bieżąco są robione wszystkie wycieki jakichś tam olejów, płynów eksploatacyjnych. Pneumatyka cała praktycznie była robiona od nowa, wszystkie zawory zostały wymienione. Na szczęście miałem yy, tą możliwość, żeby pozyskać nowe. Zapraszam do kabiny. Tak to wszystko wygląda. Wszyscy wspominają z P R L u, że po prostu ich strasznie jarał, jarała mnogość tych kolorowych przycisków. Może sobie ten autobus odpalimy. I to, co w sumie najważniejsze w tym autobusie, to dzwonek. I cyk. Jesteśmy w kabinie Ikarusa. No tak to wygląda. Zwykły pulpit ikarusowski. Tutaj mamy przyciski od drzwi, zamykanie, otwieranie. Tutaj jest panel od skrzyni biegów. Sobie zblokować, żeby jechał tylko na pierwszym biegu. Tutaj jest blokada do drugiego biegu. A tutaj już trzeci i czwarty, czyli po prostu do przodu, na tym się generalnie jeździ. Tutaj mamy sterownik kasowników, tak to wygląda. On odpowiada za sterowanie jakby kasownikami, nie? Tutaj wszystko ustawiamy to, co ma się wyświetlić. Kierownica. Kierownica w ogóle to jest ciekawy temat strasznie, ona jest nowa. Udało mi się kupić nową kierownicę do Ikarusa i historia tej kierownicy jest w sumie dla mnie dosyć zabawna, bo sprzedawał ją starszy pan na O L X-ie ze Śląska i on w latach osiemdziesiątych kupił tą kierownicę do Kamaza, tylko że okazało się, że ona nie pasuje po prostu i przeleżała prawie czterdzieści lat gdzieś tam w piwnicy i w końcu robili porządki i wystawili na sprzedaż i tak mi się udało, po prostu to jest, to jest dla mnie takie szczęście, że masakra. <laughs> Dwa oddzielne, ten jest od lewej wycieraczki, ten jest od prawej. Nawiewy, w Ikarusie są nawiewy. Tutaj mamy nawiewy na przedział pasażerski. Niestety w tym autobusie jest tylko w sekcji A przyciski od oświetlenia. Tutaj jest od kabiny kierowcy, a te trzy włączają poszczególne jakby segmenty oświetlenia w przestrzeni pasażerskiej. A tutaj ten kolorowy przycisk to jest, to są światła awaryjne. Wszystko działa, no musi wszystko działać. Tutaj stacyjka też w sumie to jest ciekawa sprawa, bo w Ikarusie stacyjka wcale nie odpowiada za odpalenie tego autobusa, tylko włączamy nimi światła. Czyli tu mamy pozycyjny, tutaj mamy do...
A gdzie odpalamy?
A odpalamy tutaj w tym czerwonym, takim aż, aż się chce go nacisnąć po prostu.
Jak w tych nowoczesnych bolidach.
O właśnie. Gaszenie też jest, w sumie możemy to pokazać. Gaszenie to jest też ciekawa sprawa, bo jak nacisnę przycisk od gaszenia, to o, pedał sam jakby wpada, nie? Odnośnie kierownicy, to pomimo, poza tym, że jest taka ładna, to w Ikarusie było montowanie wspomaganie kierownicy. Ono nie jest jakieś takie super ekstra jak w nowoczesnych autobusach, ale generalnie wydaje mi się, że bez tego wspomagania to byśmy tym autobusem daleko nie zajechali.
Wszystkie klapy się otwiera właśnie takim kluczem. Fizycznego komputera tutaj nie podłączymy, tak jak w nowych autobusach. Błędów żadnych nie wykasujemy żadnym programem. A to jeszcze mogę pokazać jako ciekawostka. Tu mamy taką szufladkę. W środku są bezpieczniki. Totalnie się przed zakupem autobusu nie znałem na elektryce, ale jakby życie i aktualna sytuacja z po-, związana z posiadaniem tego złomka jakby mnie zmusiła do tego, żebym y, chcąc nie chcąc się nauczył, jak to się po prostu wymienia wszystko i który bezpiecznik za co odpowiada. Bo generalnie jeździ się, na początku było dziwnie, bo pierwsze co mnie uderzyło w tym autobusie to to, że ja siedzę kurczę strasznie wysoko. Ja jak jadę tym autobusem, to ja patrzę na was z góry, widzę dachy samochodów, po prostu do wszystkich macham tak na dół. Ale generalnie jak się człowiek w końcu przyzwyczai, to muszę powiedzieć, że jest strasznie, strasznie sympatycznie. Zrobię taką rundkę, czasem się zdarzają takie wyjazdy, gdzie spędzam w tym autobusie po dziesięć dwanaście godzin. No ja muszę stwierdzić, że tak jak w tych nowych autobusach człowiek czuje zmęczenie, to tutaj mogę jechać i jechać. Plecy mnie nie bolą, fotel jest, e, na sprężynie, nie jest pneumatyczny, jest, bym powiedział, e, taki prosty, bardzo prosty fotel, ale jest tak fajnie wyprofilowany, że mogę tutaj przesiedzieć cały dzień i mnie nic nie boli. No i generalnie to, co mi się tutaj strasznie podoba, to te dźwięki silnika, most napędowy, po prostu to jest dla mnie poezja dla moich uszu. No to jest generalnie strasznie fajne. Na co dzień jeżdżę autobusem przegubowym Mercedes-Benz Conecto z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest autobus przegubowy, niskopodłogowy, miejski. No generalnie można by powiedzieć, że to jest tak naprawdę komputer na, na kółkach. To jest masa, masa różnych takich wspomagaczy kierowcy, dobre wspomaganie kierownicy. On jest cichutki, w środku silnika praktycznie nie słychać. Drzwi pneumatyczne, cichutkie, nic po prostu tam nie trzaska zbytnio.
Nasza firma tak naprawdę skupia bardzo różne osoby, które odnajdują się zawsze u nas, tak? Niezależnie od czy to poglądów, czy, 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 czy zainteresowań, to te osoby są cały czas u nas mile widziane. Myślę, że e, takie pozytywne osoby na pewno dodają jeszcze więcej e, chęci e, do tego wszystkiego i uroku do tej pracy. Kuba jest pasjonatem takim z krwi i kości, ponieważ posiada swój własny autobus, zabytkowy Ikarus. Na co dzień jeździ również przegubowym Mercedesem u nas w firmie, także można, można powiedzieć, że właściwie realizuje swoją pasję również poprzez pracę. I bardzo mnie to cieszy, bo takie pozytywne osoby Są, są naprawdę w tej chwili potrzebne, szczególnie w dobie, gdy, gdy kierowców tak naprawdę bardzo mocno brakuje. Myślę, że Kuba tutaj się sprawdza idealnie.
Czyli jak widzicie, tak wygląda moja, no można powiedzieć, że szalona pasja, bo nie każdy ma autobus prywatny, nie każdy sobie może przyjechać taką limuzyną do pracy. Można zobaczyć ten autobus w Bydgoszczy na liniach z Bydgoskiego Budżetu Obywatelskiego. Pojawiamy się też co roku na Openerze, wozimy festiwalowiczów z dworca P K P na miejsce festiwalu. Tak to wygląda, jest przy tym dużo jakby zabawy, jest dużo frajdy. No i generalnie bardzo doceniam to, że mogę połączyć, jakby też pracując w Mobilisie, mogę połączyć swoją pasję jeżdżenia autobusem z pracą, czyli mieć z tego, no utrzymuję się z tego tak naprawdę, a to jest jako taki sezonowy dodatek, więc jeżeli byście chcieli się dowiedzieć czegoś więcej, gdybyście chcieli z nami się przejechać, to serdecznie zapraszam. Wpisujcie na Facebooku, Instagramie lub TikToku Przystanek Ikarus. Zapraszam, możecie się kontaktować w wiadomości prywatnej. Jakieś takie przekazy, przejazdy krótkie możemy zorganizować. Na pewno się jakoś dogadamy.